Hello, hello, witam Was w odcinku, gdzie będę opowiadać o moich wakacjach i plany. Nie wiem, czy słuchacie, ale na dworze chodzą Syttende Mai, bo jest nasz dzień w Norwegii narodowy.
Mhm. Ale to są próby orkiestry.
No, próby, no.
Mhm.
No, a więc
Gdzie ty spędzasz wakacje?
ja zazwyczaj spędzam wakacje w Polsce. Spędzam je w Szczecinie, gdzie mam jedną babcię, ale bardziej w Katowicach, gdzie mam też babcię i dziadka. No.
Teraz będziesz jechała?
Będę jechała z Aalesund do Krakowa i tam spotkam się z babcią.
Krakowa. Babcia przyleci.
No, babcia z Katowic przyjedzie na lotnisko po mnie.
Jedzie.
No i stamtąd pojedziemy do Katowic.
Mhm. Mhm.
No. W Polsce ogólnie lubię bardzo chodzić na dwór, bo tam jest zawsze ciepło. I na przykład w Polsce mogę jeść dużo lodów. W Norwegii też mogę, ale nie zawsze jest taka pora na to. Znaczy, kosztuje o wiele więcej.
No zazwyczaj jemy w Norwegii w domu, bo jest, no.
No właśnie, bo jest tak zimno i no. A tak,
A w Polsce można siąść w ogródku.
no, aż się lód roztopi. <laughs> A w Norwegii to się jeszcze zamrozi może.
No.
<laughs>
<laughs> Trzeba mieć mocne zęby, jak Oskar.
Tak, i tata.
No.
Oni gryzą, a ja i mama liżemy.
No. Oni nie wiem, jak dziwnie jedzą.
No.
No. A co robisz jeszcze w Polsce na wakacjach? Z kim spotykasz się? Spotykamy się?
Chodzimy na basen, do kina czasami jestem, bawię się zazwyczaj, znaczy bawię, jestem zazwyczaj z Olą,
Mhm.
z kuzynkami, z kuzynką, z kuzynami.
Mhm.
No.
Zazwyczaj odwiedzamy całą rodzinę, co nie?
Tak. Rodzina.
Trochę to męczące czasami.
No, bo bardzo dużo jeździmy w wakacje.
No.
No, jeżdżę bardzo dużo z babcią na kioski, czy tam gdzieś autobusem.
Na kioski. Na zakupy.
Na zakupy. <laughs>
No. I co? A masz jakieś plany coś sobie kupić?
Jeszcze nie wiem.
Nie wiesz jeszcze.
Może jakieś etui na tablet, czy tam na telefon.
Mhm.
Bo na tablet jeszcze nie mam.
Mhm.
No.
Całe wakacje spędzisz w Katowicach praktycznie.
Tak.
I babcia cię przyleci z tobą. Tak.
Ja jestem zmęczona, a mama mnie męczy nagrywaniem.
Mama nie męczy.
Nie?
Nie.
Mhm. <laughs>
Nie płacz, Zosia, nie płacz.
No, bo się popłaczę jeszcze.
<laughs>
<laughs>
No, a będziesz ten? Będziesz tęskniła za mamusią?
Może trochę. No fajnie tak czasami mi być tylko z babcią, bez mamy.
Pewnie, że tak. Uważam, że to dobre dla ciebie.
No.
Bo babci bardziej słuchasz. Babcia mówi zwiąż włosy, to Zosia zawsze związane włosy ma. A mama mówi, Zosiu, zwiąż włosy.
No bo cię...
Mogę chodzić w normalny.
<laughs> No, to dlatego, że babcię bardzo rzadko widzę, a ciebie widzę prawie codziennie.
Prawie? Bo raczej codziennie.
Znaczy codziennie.
<laughs> Chyba że w wakacje mnie nie widzisz.
No.
No ale to co? To znaczy, że mnie nie musisz słuchać?
No i to
Tak.
Nie, ale po prostu codziennie mi to gadasz i no.
No i co?
No, a babcia nie zawsze, bo nie ma gdzie, jak.
Aha. Czyli jakby babcia była i codziennie by rozmawiała z tobą, to byś jej nie słuchała.
Chyba nie.
Aha, no to nieźle.
<laughs>
To ja może wyjadę i jak będę daleko, to mnie będziesz słuchać od czasu do czasu.
Tak.
Świetny pomysł, co?
<laughs>
No, może zapytamy się widzów, jakie mają plany.
Napiszcie w komentarzach,
Co robicie? W wakacje?
co lubicie robić, co byście chcieli robić.
Gdzie jedziecie?
A ja wiem, co ja bym chciała robić w Polsce.
Co?
Patataj, patataj. Jeździć na koniach.
Na jazdę konną? No, tam jest jedna stadnina.
No, chciałabym.
A gdzie lubisz spędzać wakacje bardziej? Nad morzem czy w górach?
Nad morze.
Tam?
W górach nie lubię, bo zawsze jest zimno i niefajnie w ogóle.
Nie zawsze jest zimno.
No ale nie fajnie, nie lubię.
Nie?
Nie.
Ciekawe, kto lubi. Ja lubię chodzić po górach. Ja nad morzem się nudzę.
<laughs> Ja nie.
No a co ty robisz nad morzem? Jak umiesz pływać?
Umiem.
<laughs> Z tym, chyba z kółeczkiem.
Nie umiem.
Nie umiem?
No to weź mnie do basenu i się przekonamy.
Dobrze, takie dostaniesz zadanie.
Na Moa pojedziemy do basenu.
Na basen.
Na basen i zobaczysz.
No bardzo bym chciała to zobaczyć.
Tak.
No dobrze, zobaczymy. Ostatnio się bałaś. W tamtym roku.
W tamtym roku.
No.
Teraz jest 2018.
Ja wam pokażę, jak Zosia będzie z kółeczkiem, to ja zrobię zdjęcia i wam wrzucę.
Mhm, okej. Dobra. Bo nie będę z kółeczkiem.
Dobra? Dobrze. No to zobaczymy. Challenge taki zrobimy <laughs> dla ciebie.
Okej.
Ten, co Zosia potrafi. Ile basenów przepłynie.
Okej.
Dobrze.
No.
Mhm.
<laughs>
Ostatnio szybko, szybko uciekała do domu. Z basenu.
Lepiej już dzisiaj się przekonać.
Dzisiaj to chyba ci w tym pod prysznicem napuszczę wodę i będziesz pływać.
Poczekajcie chwilę, poczekajcie. Nie, nie uciekaj. Uciekła mi. Chciałam ją przytulić i wam pokazać.
Nessie.
Tak.
A co ty dzisiaj będziesz jeszcze robić?
Dobra. Na pewno grać może, jeść i pić.
Serio?
<laughs>
A kto ci to da?
Sobie sama zrobię.
Serio?
No.
Nie, ja nie myślę, że sobie sama zrobisz, że ty nie umiesz.
Au, au.
Dobra, kończymy to.
To na tyle.
Subskrybujcie
Łapkujcie i lajkujcie i dislajkujcie, nie no.
i czekajcie na inny.
<laughs>
I czekajcie na następny.
Tak. Zgadza się.
Pa!
Bajo!